Cześć wszystkim, tutaj Alex. Bardzo duży wpływ na wybór nowej gry do tego odcinka Gameplay Ago miała niedawna zapowiedź, no, pewnego tytułu. I cóż to mógł być za tytuł? Oczywiście trzecia część Army of Two o podtytule Devil's Cartel, coś takiego, która niestety będzie remake'iem tego tytułu. Ja tutaj chciałem wam szybko w takim razie przypomnieć pierwszą część gry, którą ja sobie bardzo, naprawdę bardzo cenię. Jest to jedna z tych gier, która nie spotkała się z hura optymistycznym przyjęciem ze strony graczy, ze strony recenzentów, ale no ja jestem jedną z tych osób, które kupiła i to jest taki nasz wspólny tytuł z Zuzą, który zawsze musimy przejść w koopie. Tutaj tak sobie sprawdzam po powrocie po dłuższym czasie. Niestety nie mam jakiegoś bardziej zaawansowanego save'a, nie mam nic pieniędzy i to jest straszne. Nie pokażę wam jakichś super ulepszeń. Suppressor, shield, appearance, front mount. I nie będę w stanie, ale wezmę sobie swojego wiernego G36C i ruszymy sobie do akcji. Ja zawsze gram Riosem, Zuza zawsze gra Salemem. Jakoś tak sobie to ustaliliśmy. No i są pewne rzeczy, w których są pewne aspekty, w których ta część ma przewagę nad dwójką, chociażby to, że każda misja rozgrywa się w innym zakątku świata. Misji jest tylko 6, to jest lekko żenadą. Ale naprawdę mamy tutaj Irak, Afganistan, mamy Miami, mamy Chiny, mamy fajną bardzo misję na lotniskowcu i chyba Somalię. I to by było na tyle. Dobra, tutaj nie mam pojęcia, co się dzieje, nie pamiętam, jak to się grało. Jacyś wrogowie. Nie ustawiałem tego na jakiś super wysoki poziom. Z bardzo prostego powodu. Dawno w to nie grałem. I oczywiście, co tu jest ważne, bardzo fajnym tutorial. Dziękuję, nie. Bardzo fajnym tutaj aspektem. Co ja to mam zrobić w ogóle? Boże, jak obrywam. Idź ich rozwal Salem, ruchy. Bardzo fajnym tutaj aspektem jest oczywiście ten system agro, który oberwałem. Boże, jakie to jest straszne. A to jest najniższy poziom. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Bardzo fajny system agro, który no definiuje tutaj większy nacisk na kopa niż chyba w każdej innej grze. Czyli że jeden z graczy skupia całą uwagę przeciwnika na sobie, a drugi może dostosować całkowicie uzbrojenie pod cichszy styl gry. I to mi się chyba nie uda. Pod cichszy styl gry i zrobić coś ambitniejszego. Dobra, jakieś rakiety zaraz odpalą, ale ja będę sobie po prostu tutaj opowiadał bez żadnej spiny. Dobra, na szczęście aby trochę kasiory straciłem.
No. I można... O, game over. Checkpoint. I można bardzo fajnie to jest zróżnicować, jak się gra z kimś zgranym, dostosować uzbrojenie. Jeden może wziąć ciężki karabin maszynowy, drugi może wziąć zwykły karabin. Nie, podziękuję, nie mam żadnej kasy. Może wziąć zwykły karabin. Dobra, to już będę ja wiem o tym. Ha, ha, ha. Zaatakuj go, tam jest. Który wyposaży w tłumik, w jakieś inne gadżety, które pomogą mu zachować ciszę. I to jest bardzo fajny pomysł na grę, który został rzecz jasna rozwinięty w kontynuacji. No i nie bardzo... Wow. I nie można na szczęście powiedzieć, że kontynuacja ma na przykład lepszy arsenał, więcej broni czy cokolwiek, ponieważ są one naprawdę porównywalne, wszystkie różnice zachodzą w tym, że po prostu są inne. Po prostu inne. Mamy tutaj jakieś karabiny, które nie ma w dwójce, w dwójce są jakieś karabiny, których nie ma tutaj. I tak to się całość sprowadza. Dobra, widzę, że Stalin będzie musiał tutaj całą brudną robotę zrobić. Zatrzymaj się i mi pomóż, halo. To jest coś, co naprawdę ja sobie cenię i podoba mi się po prostu pomysł na takiego koopa. W dodatku w takim fajnym dość ujęciu. O tam. 6, 5, 4, 3, 2. A nie, to nie tu. O, tu coś jest, dobra. Będę wiedział przy trzecim podejściu. No i cóż by tam jeszcze pojawił się ten sequel, który rozbudował grę w kilku różnych aspektach. Dodał kilka bardzo ciekawych i podstawowych czasami aspektów. Zmienił trochę kwintesencję koopa, który stał się taki już bardzo typowy. Tutaj on działa tak no na wpół automatycznie i na wpół się dzieje sam. Znaczy zbliżymy się do jakiejś mapy, do jakiejś mapy, jakiej mapy? Do jakiejś osłony i kamera lekko zmienia kąt i to już wszystko jesteśmy pod osłoną. Naprawdę fajnie się tutaj strzela. W dwójce jeszcze doszły różnego rodzaju, jak to było, wybory moralne, czyli że możemy sobie wybrać, co zrobimy i to tam skutkowało, proszę nie. O, i teraz jakiś taki tryb szału, co jest już strasznie dziwaczne. No, nasz towarzysz jest już całkowicie praktycznie niewidzialny. <laughs> Oczywiście realizm przede wszystkim. Ja mam jakieś strasznie wyrąbane tutaj możliwości. I co ja tu mam zrobić do choroby? Tam mam dojść. Którędy? Tak to jest, jak się dawno nie grało. Może tu. No, doszły takie podstawowe umiejętności jak sprint. A, już.
Ten zwykły taki cover system oraz takie dużo, dużo więcej skrytów, bo już to był czas, kiedy wszyscy wiedzieli, do czego militarne shootery zmierzają, nawet te rozgrywające się w tym widoku. No, to się udało w końcu. I jedziemy dalej. Ja nie pamiętam, gdzie to się rozgrywa. To jest chyba Afganistan albo Irak. Druga albo trzecia misja. I jakiś safe zgubiony. Jakiś niepełny, bo oczywiście mam to wszystko ładnie pozaliczane. Można było wam coś bardziej zaawansowanego pokazać, ale jest jak jest. Oczywiście to nie jest najważniejsze. Przede wszystkim chcę tutaj coś opowiedzieć. No właśnie, bardzo fajnie to wszystko wyszło według mnie. No oczywiście są pewne błędy tutaj w tych grach. Kurczę, no chodźcie tutaj. To było takie mniej znane może studio EA, EA Electronic Arts, EA Montreal. No to w obliczu tych wszystkich... Zaraz ich tutaj wykurzę. Aż ty jeden. W obliczu tych wszystkich, wiadomo, studiów montrealskich bardzo znanych i bardzo docenianych, ono... Aż ty. Ono jakichś wielkich osiągnięć tutaj nie ma. No i między innymi dlatego może serię przyjmuje Vigil Games. Vigil Games to jest bardzo już zasłużony developer, który zrobił, wiadomo, Dante's Inferno, który zrobił Dead Space'a, parę innych gier i to jest studio, na którym EA wie, że może polegać. Będą robić jakieś, no, zmiany tutaj w całej serii. Myślę, że agro zostanie, że nacisk na koopa. Te co bardziej charakterystyczne rzeczy na pewno ponownie będzie można modyfikować bronię. Mam nadzieję, że w końcu w jakimś takim naprawdę... O, wow, coś ty zrobił. Niezwykle satysfakcjonujący sposób, między innymi tak jak to było w drugiej części. W drugiej części to już było ekstra, tylko no myślę, że arsenał był właśnie porównywalny. Dobra, co to było? No oczywiście coś mi tu wybuchło, mam takiego fajnego GPS-a. Dobra, ty idziesz na niego ten, mamy rozkazy, tutaj koledze nakażemy zaatakować tutaj wroga, tak agresywniej. A my spróbujemy go zajść z tyłu. Oj. Boże, nie chcę tutaj tutoriala. Masakra jakaś. Dobra, stój tutaj i go ostrzelaj. Tu nie żyje, dobra, ajajaj. Widzę, że to będzie większa żenada niż się spodziewałem. W sumie trochę niewygodny jest tutaj system zmiany broni. Dobra. I pokażę wam, jak fajnie tutaj. Ach. Można, jak tu dużo jest takich koopowych akcji, które no tradycyjnie już się pojawiają w bardzo wielu tytułach, ale jak tutaj zostały przedstawione. I zarówno ja, jak i partner możemy strzelać, możemy się przenieść w bezpieczniejsze miejsce. Dobra, idziesz za mną i po cichu.
No i były takie fajne też momenty, kiedy bohaterowie stawali do siebie plecami, kiedy musieli w oskryptowany sposób zdejmować wrogów naokoło i to już tak wyglądało naprawdę, można powiedzieć groteskowo, ale ja powiem kozacko. To jakaś znajdźka.
Rios to Dalton. We found something here. It looks like attack plans.
No i cóż, no musimy jakieś rakiety zniszczyć i tak dalej, i tak dalej, wszelkie zło wyplenić.
We've got target locations, attack schedules, the works. Over.
Bardzo fajnym pomysłem tutaj było pod koniec tej gry założenie przez bohaterów własnej organizacji tej najemniczej, które no w skrócie się właśnie nazywała Two, czyli dwóch. Transworld Operations pamiętam. I liczyłem na coś takiego w stylu zrobienia pewnego rodzaju dania luzu graczowi w rozwijaniu tej agencji, żeby wiadomo, głównymi bossami byli Rios i Salem, a że można było wynajmować, zatrudniać jeszcze inne osoby, żeby prowadziły jakieś czasami misje za nas, żeby to rozwijać, otrzymywać jakąś kasę i tak dalej. To były oczywiście moje jakieś wyobrażenia. Odsuń się ty, cieniasie. No. I to myślę by było całkiem fajne, kurczę, jakby tak w przystępny sposób taką grę ekonomiczną zrobić.
Damn Cowboys better win tonight. Big game, huh? I got 10 G's on the spread. A year ago, you didn't have two nickels to rub together.
Jak tu się ci... A, no, takie rzeczy z kumplem można było zrobić.
Now you're blowing 10 grand on sports betting? Whatever. If I win, I'll be able to pay off my credit cards.
Strasznie fajne, strasznie przyjemne. Aha, ha, ha.
You are out of your mind.
A można było też takie coś.
We're pulling so much bank now. How can you worry about cash? We're making bank because we're at war now.
Rozumiecie, to jest potencjał gry koopowej i coś, co ja zawsze będę sobie cenił.
This war ends and you're not going to be able to sustain your lifestyle.
Ach, ty jeden.
Relax, man. This war ain't ending anytime soon.
No. A! No, odczep się już, halo. Halo.
You lost your fucking mind, bro?
Odczep się, please. Kurde, no bije mnie. A! Mamo, co tu się dzieje?
What kind of bullshit you trying to pull?
Spadaj. Nie gram z tobą. No, widzicie, kumpel odwala jakieś hopki.
Salem to Dalton, this area is full of some kind of gas. Over.
I niestety już będziemy musieli sobie dać z tym spokój. To jakiś gaz czy coś, bardzo fajne też tutaj momenty. W dwójce doszło parę takich fajnych, super motywów, które powinny być w kilku innych grach, między innymi, kurczę, w Ghost Reconie powinny się znaleźć motywy takie z zakładnikami, z takim podchodzeniem grupek wrogów, żeby natychmiast pierwsze co to dorwać dowódcę, żeby no kazać się poddać całej grupie, żeby uwalniać zakładników.
Here you're requesting permission to abort mission. Room is full of gas and we don't have the right gear. Over. Let's hurry. We can't stay in this gas for long.
Kurczę, to tyle fajnych bardzo patentów, branie żywej tarczy i tak dalej. I takie atrakcje koopowe, takie pomysły na rozgrywkę i to wyszło właśnie od... No widzicie, teraz kamera mi się sama zmieniła. Od właśnie takiej, kurczę, niedocenionej gry, niedocenionej marki Army of Two. A taki Ubisoft całość olał. Możemy tutaj, możemy. A, mam w zakresie tylko. Dobra. Więc ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Jedna z bardzo cenionych, bardziej cenionych przeze mnie gier do koopa. Army of Two. Jeżeli szukacie czegoś na konsolę, żeby pograć z kumplem, z dziewczyną, z kimkolwiek, to Army of Two, obie części są godne polecenia według mnie. Dobra, dzięki wielkie za uwagę i cześć, cześć, pa pa.